Mieszkam w Polsce od 3 lat i wczoraj wydarzyło się coś naprawdę niewiarygodnego. Po raz pierwszy mężczyzna ustąpił mi miejsca w tramwaju. Tak, tak, mi, a nie moim dzieciom, które zwykle zbierają wszystkie bonusy w postaci miejsc siedzących. Na początku byłam nawet zdezorientowana, chciałam się rozejrzeć, czy się nie pomylił, może tam babcia stoi z tyłu, ale nie, miejsce dla mnie. Wiecie, jestem tak przyzwyczajona do jazdy tramwajami z dziećmi na stojąco, że przez chwilę zapomniałam, że w rzeczywistości też jestem człowiekiem, kobietą. A potem pomyślałam, z czym to się wiąże? W naszym społeczeństwie granice są tak mocno zatarte, że nie ma już zwyczaju ustępować miejsca kobiecie, ponieważ musi być silna i niezależna. Krótko mówiąc, nie wiem, czy to był przejaw dżentelmeństwa i szarmancji, czy przypadkowy gest uprzejmości. Co sądzicie?